Witam Państwa bardzo serdecznie na już siódmej konferencji popularno-naukowej z cyklu Ewolucja a Stworzenie. Tym razem jest ona zatytułowana Boża Wszechmoc a Nauka. Zaczynamy oczywiście od wprowadzenia. Można też tą naszą konferencję, czyli to nasze spotkanie nazwać Boża Wszechmoc z perspektywy nauki i religii albo Boża Wszechmoc z perspektywy religijnej i naukowej. I tutaj oczywiście ta nasza konferencja będzie musiała zawierać w sobie ten aspekt religijny i naukowy, czyli zaczniemy od wprowadzenia, czyli to jest właśnie ta część. Następnie przejdziemy do zagadnienia zatytułowanego Boża Wszechmoc z perspektywy religijnej. Następnie omówimy Bożą Wszechmoc z perspektywy naukowej, no i podsumujemy całość. Tutaj, jak Państwo widzą, po prawej stronie nade mną jest taka wyświetlona półeczka i na tej półeczce pojawiają się książki. I te trzy książki to będą trzy główne pozycje, z których będziemy korzystać w ramach tej konferencji, czyli Działanie Boga w świecie Marka Słomki, Świat najlepszy z możliwych Tadeusza Pabiana oraz Ostateczne wyjaśnienia wszechświata Michała Hellera. Oczywiście podczas naszej konferencji będziemy przyjmowali perspektywę teistyczną. W ramach każdej z tych konferencji dotychczasowych przyjmowaliśmy taką perspektywę. Cóż to będzie oznaczało? Teista to jest ktoś, kto uznaje istnienie Boga i to Boga, który jest bytem specyficznym, mianowicie bytem osobowym, wszechmocnym, wiecznym, doskonałym ontycznie i moralnie. Co to znaczy, że jest bytem osobowym? No, że posługuje się rozumem i jest bytem wolnym. Co to znaczy, że jest bytem wszechmocnym? Teraz nie będę tego rozwijał, bo to jest przedmiotem zainteresowania całej naszej konferencji, więc wszystkie rozważania późniejsze będą temu poświęcone. Co to znaczy, że jest bytem wiecznym? To znaczy, że istnieje od minus nieskończoności do plus nieskończoności czasowej. Co to znaczy, że jest doskonałym ontycznie i moralnie? To znaczy jest doskonały w istnieniu, czyli w zasadzie istnienie jest jego istotą, jakbyśmy mogli powiedzieć, i jest doskonały moralnie, to znaczy, że wszystkie decyzje, które podejmuje, są decyzjami dobrymi. Co więcej, Bóg dla teisty jest stwórcą wszechświata i gwarantem spełnienia dążeń człowieka poszukującego szczęścia. Ponadto teizm chrześcijański podkreśla, że istnienie Boga implikuje jego działanie w świecie.
To znaczy, że ten świat stworzony przez Boga nie jest Bogu obojętny. Oczywiście z tym działaniem Boga w świecie związane jest pojęcie opatrzności, tak? I ta opatrzność stanowi nieodłączny składnik relacji Stwórcy do stworzenia. My najczęściej w ramach tej konferencji będziemy mówili o tak zwanej powszechnej opatrzności, która przejawia się w nadawaniu istnienia oraz podtrzymywaniu istnienia świata. Czyli w czym przejawia się Boża opatrzność, co jest najważniejsze w kontekście Bożej opatrzności, a mianowicie to, że Bóg nadaje istnienie światu, czyli go stwarza. A druga rzecz, że podtrzymuje go w istnieniu, to znaczy sprawia, że ten świat się nie rozpada, tylko że cały czas jest światem istniejącym. I oczywiście dla zrozumienia interakcji Boga ze światem bardzo ważna jest kwestia Jego wszechmocy, czyli dla zrozumienia tego, w jakich relacjach jest Bóg do świata, no to tutaj ważna jest Boża wszechmoc. I oczywiście problemem z Bożą Wszechmocą jest to, że można ją różnorako rozumieć. Takie najprostsze rozumienie Bożej Wszechmocy rodzi najwięcej problemów, tak? Czyli nawet pobieżna refleksja nad dosłownym rozumieniem słowa wszechmoc, gdzie Bóg wszechmocny, to znaczy taki, który może uczynić wszystko, co tylko zechce, prowadzi do uproszczenia i zniekształcenia problemu Bożej Wszechmocy. Zobaczymy to w ramach całej konferencji, ale już teraz chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie, że tego rodzaju wszechmoc taka absolutna, to jest taka, której nic nie ogranicza, jest wewnętrznie sprzeczna i nie da się jej utrzymać. Na przykład byt wszechmocny jako wszechmocny mógłby także unicestwić sam siebie, tak? Czyli Bóg, który jest wszechmocny, mógłby przestać istnieć i to jest też takie dość dziwaczne, jeżeli mówi się o tym, że Bóg jest wieczny. Czyli jeżeli próbujemy mówić o Bożej Wszechmocy jako o wszechmocy absolutnej, no to rodzą się tutaj paradoksy, bo okazuje się, że Bóg wszechmocny, ale w taką wszechmocą absolutną mógłby przestać istnieć, a to wydaje się dziwaczne w kontekście takiego podstawowego rozumienia Boga, więc Bóg nie jest w sensie absolutnym wszechmocny, no bo nie może przestać istnieć, czyli de facto nie może zrobić wszystkiego, tak? Oczywiście te zagadnienia będziemy troszeczkę pogłębiać, je bardziej analizować. Przechodząc do działania Boga w świecie, to Można by powiedzieć, że jeśli Bóg jest wszechmocny, to może właśnie działać w świecie, przynajmniej na dwa sposoby, tak? Może uchronić nas od tego, co jest dla nas złe i może dać nam to, co jest dla nas dobre. I te dwa zagadnienia analizowaliśmy w ramach piątej i szóstej edycji naszej konferencji. W ramach piątej edycji Problem zła a nauka próbowaliśmy analizować, czy zawsze Bóg może uchronić nas od tego, co jest dla nas złe, a w ramach szóstej edycji konferencji Cuda a nauka próbowaliśmy analizować to zagadnienie, czy odpowiedzieć na pytanie, czy zawsze Bóg może dać nam wszystko, co jest dla nas dobre. I teraz tak pokrótce sobie tylko takie podstawowe rzeczy związane z tymi dwoma konferencjami, czyli problem zła a nauka i cuda a nauka, przypomnijmy. W ramach tej piątej edycji konferencji Problem zła a nauka próbowaliśmy odpowiedzieć między innymi na trzy pytania. Kto jest odpowiedzialny za zło moralne obecne w świecie? Czy Bóg karze za zło moralne, czyli za grzech? I czy możliwy jest świat bez zła moralnego, czyli bez grzechu? No i tutaj, jeżeli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, kto jest odpowiedzialny za zło moralne obecne w świecie, no to człowiek poprzez swoje wybory. Taki tutaj, taki kontekst biblijny znajdujemy w Księdze Rodzaju w rozdziale trzecim. To szerzej omawialiśmy w ramach tej konferencji. Czy Bóg karze za zło moralne, czyli za grzech? Nie. Cierpienie czasem jest konsekwencją grzechu mojego lub innych ludzi, a czasami tajemnicą, konsekwencją na przykład działania, takiego, a nie innego działania świata, w którym żyjemy. I czy możliwy jest świat bez zła moralnego, bez grzechu? Tak. Ale byłby to świat bez wolności i bez miłości. Byłby to świat automatów, a nie ludzi, którzy byliby przymuszeni do czynienia tylko i wyłącznie dobra. No i tutaj oczywiście to, o czym mówiłem właśnie przed chwilą, jest związane z Bożą wszechmocą, tak? Bo widzimy, że Bóg nie działa siłą, to znaczy Bóg nie przymusza człowieka do czynienia tylko i wyłącznie dobra. Tak? Jeżeli włączymy sobie telewizor, to zobaczymy w różnych mniej lub bardziej wesołych wiadomościach, że faktycznie wiele zła dzieje się w świecie. Tak? No i to jest też takie potwierdzenie tego, że Bóg nas nie przymusza, tak? Nie przymusza. Czyli Bóg daje wolność. Bez wolności nie ma oczywiście miłości, czyli możliwości opowiedzenia się za kimś, ale właśnie ta wolność to też jest pierwszy sygnał, który będzie tutaj jakoś też wpływał na Bożą wszechmoc, tak? Bo jeżeli Bóg byłby wszechmocny w sensie absolutnym, no to mógłby nas tutaj przymusić do czynienia tylko i wyłącznie dobra, a widzimy, że jest inaczej. Ponadto w ramach tej konferencji próbowaliśmy odpowiedzieć na trzy kolejne pytania. Skąd wzięło się zło naturalne, czyli fizyczne? Kto jest odpowiedzialny za zło naturalne, czyli fizyczne? I czy świat mógłby być lepszy, to znaczy pozbawiony zła naturalnego, fizycznego? No i skąd wzięło się zło naturalne, fizyczne? No ono jest konsekwencją działających w świecie praw przyrody. Kto jest odpowiedzialny za zło naturalne, fizyczne? Mianowicie wolność dana światu, tak? Bo jak czytamy w trzecim rozdziale i 16 wersecie Ewangelii według świętego Jana, tam jest taki fragment, tak Bóg umiłował świat, tak? Czyli tak Bóg umiłował świat, to znaczy dał wolność temu światu. No i trzecia rzecz, czy świat mógłby być lepszy, to znaczy pozbawiony zła naturalnego, fizycznego? Tak, ale szybko zniknęłyby na świecie wszystkie znane nam formy życia. Być może mógłby istnieć tylko chaotyczny świat materii nieożywionej. To prześledziliśmy sobie, analizowaliśmy to na przykładzie tak zwanej mysiej utopii eksperymentu Calhouna. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany tymi zagadnieniami, to oczywiście odsyłam do piątej konferencji. Ona też jest do obejrzenia na YouTube. No i tutaj oczywiście znowu pojawiła się kategoria wolności danej światu, ale też pojawiła się nowa kategoria praw przyrody. No i w kontekście tych praw przyrody także spróbujemy analizować Bożą wszechmoc. Czy przypadkiem nie jest tak, że prawa przyrody, które w jakimś sensie Bóg nadał światu, też przypadkiem nie ograniczają jego wszechmocy? W ramach szóstej edycji konferencji Cuda a nauka pojawiło się ważne pytanie, czy cud musi przekraczać prawa przyrody. No i znowu te prawa przyrody. No i odpowiedzieliśmy w ramach tej konferencji, że cud nie może przekraczać praw przyrody. Cud można prawidłowo rozumieć jako zdarzenie ponadnaturalne tylko wtedy, gdy owa ponadnaturalność dotyczy przyczyny zdarzenia rozumianej osobowo, a nie jej przebiegu. Ponadnaturalna musi być tylko przyczyna zdarzenia, to jest osobowy Bóg. A ponadnaturalny nie musi być przebieg zdarzenia cudownego. Tak? Zdarzenie cudowne może nawet zostać później w pełni wyjaśnione naukowo i to nie ma znaczenia dla jego cudowności. Dla jego cudowności ma znaczenie to, że to jest dar Boga dla konkretnej, potrzebującej osoby i to wcale nie musi być coś niezgodnego z obowiązującymi w świecie prawami przyrody. Kolejne pytanie w ramach tej konferencji szóstej Cuda a nauka, jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym? No i tutaj jest bardzo ważna odpowiedź, którą znajdujemy w filozofii cudu Adama Świerzyńskiego. Mianowicie cud jest skutkiem stwórczego działania Boga. Cud jest to Boże działanie osobowe przejawiające się w materialnym świecie. Działanie osobowe Boga w zdarzeniu cudownym jest wynikiem Jego woli i rozumu, to jest dąży do celu, który chce osiągnąć Bóg, stwarzając z nicości przedmiot cudu. I w ramach tej konferencji ukazany został obraz cudu jako zdarzenia przyrodniczego, a równocześnie z powodu swej genezy wykraczającego poza przyrodę. No i w świecie najlepszym z możliwych na stronie 96 książki Tadeusza Pabiana czytamy, że jest to wyjaśnienie, w którym zakłada się, że działanie Boga w stworzonym świecie nigdy nie narusza porządku określonego przez prawa przyrody, a zawsze jest zgodne z tym porządkiem. No i tutaj znowu pojawiają się te prawa przyrody. No i w ramach tej konferencji zobaczymy, czy przypadkiem te prawa przyrody nie są jakimś ograniczeniem, tak, dla Bożej wszechmocy, a jeżeli są, to w jakim sensie. No i tutaj nie tylko w kontekście tych dwóch konferencji, cuda a nauka, czy problem zła a nauka, można odnieść takie wrażenie, że Bóg nie zawsze może uchronić nas od tego, co jest dla nas złe, i też nie zawsze może dać nam to, co jest dla nas dobre, albo co wydaje się, że jest dla nas jakimś dobrem. Jeżeli byśmy sobie przypomnieli te konferencje o problemie zła a nauka, czy cuda a nauka, czyli tą konferencję piątą i szóstą z cyklu Ewolucja a Stworzenie, no to moglibyśmy odnieść takie wrażenie, że Bóg nie zawsze może uchronić nas od tego, co jest dla nas złe. Widzimy to, co się dzieje wokół nas w świecie i Bóg nie zawsze może dać nam to, co jest dla nas dobre. I teraz w takim kontekście, jeśli zatem Bóg nie zawsze może uchronić nas od tego, co jest dla nas złe, jeśli zatem Bóg nie zawsze może dać nam to, co jest dla nas dobre, to pojawia się takie ważne pytanie, czy jest On rzeczywiście Bogiem wszechmocnym, tak? Na pewno nie jest to ta wszechmoc taka absolutna, niczym nieograniczona. Ale jeżeli nie jest taka wszechmoc absolutna, no to jak zatem należałoby rozumieć Bożą wszechmoc i na czym tak naprawdę polega wszechmoc Boga?
No i to są dwa kluczowe pytania dla naszej konferencji, mianowicie jak należałoby rozumieć Bożą Wszechmoc i na czym ta wszechmoc polega. O czym będzie mowa w ramach tej konferencji? Mianowicie o dwóch rzeczach, czyli o Bożej Wszechmocy z perspektywy religijnej oraz o Bożej Wszechmocy z perspektywy naukowej, tak? I pierwsza rzecz, Boża Wszechmoc z perspektywy religijnej, no to warto zwrócić uwagę, że w Piśmie Świętym Stworzyciel, który przed stworzeniem świata jest wszechmocny, dobrowolnie pozbawia się części swojej mocy i przekazuje ją własnemu stworzeniu. I o tym głównie będziemy mówić w ramach kolejnej części naszej konferencji, czyli Boża Wszechmoc z perspektywy religijnej. Jeżeli chodzi o Bożą Wszechmoc z perspektywy naukowej, to tutaj będziemy mówić o tym, że być może w takim wypadku Bóg, to jest byt wszechmocny, jest do pewnego stopnia ograniczony właśnie tymi prawami stworzonego przez siebie, przez samego siebie wszechświata. Czyli jeszcze raz, perspektywa religijna, przed stworzeniem wszechświata Bóg całkowicie wszechmocny, po stworzeniu ograniczający swoją wszechmoc, dający wolność. Jeżeli chodzi o perspektywę naukową, no to tutaj oczywiście jest to związane z prawami stworzonego przez siebie wszechświata, czyli Bóg daje pewne prawa nie po to, żeby samemu je łamać, tak? No i właśnie o tym będzie nasza konferencja. O czym nie będzie mowy? Nie będziemy za dużo mówili o tak zwanym paradoksie omnipotencji, czyli wszechmocy, na przykład w stylu, czy byt wszechmogący mógłby stworzyć kamień tak ciężki, że nawet on sam nie mógłby go podnieść. Albo jeszcze w innym ujęciu, też o tym nie będziemy mówić. Paradoks wszechmocy, czyli omnipotencji, jest konceptualnie identyczny z obserwacją, że tolerancyjne społeczności są nietolerancyjne wobec nietolerancji, ponieważ gdyby ta tolerancyjna społeczność tolerowała nietolerancję, to sama byłaby nietolerancyjna. No i o takich rzeczach w ramach naszej konferencji nie będziemy mówić o nieskończenie ciężkich kamieniach, których nie można podnieść, albo o nietolerancji wobec nietolerancji społeczeństw tolerancyjnych. Tak? Będziemy mówić o Bożej Wszechmocy z perspektywy religijnej i z perspektywy naukowej.
I już w następnej części opowiem Państwu o Bożej Wszechmocy z perspektywy religijnej. I temu zagadnieniu właśnie będzie poświęcona kolejna część naszej konferencji, na którą serdecznie Państwa zapraszam.